Mogę tylko muszę tutaj po prawej stronie.
Po prawej, tak?
Tutaj po
Może
Nie. O, oczywiście. Troszkę poczekamy. Konferencja jest transmitowana na żywo.
Okej.
Mati? Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu dwudziestej piątej kolejki Fortuna pierwszej Ligi G K S Tychy Stal Mielec. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości cztery do dwóch. Razem z nami są reprezentanci drużyny z Mielca, trener Dariusz Marzec oraz zawodnik Mateusz Bodzioch. W pierwszej kolejności poproszę o pomeczowy komentarz trenera drużyny gości.
Przyjechaliśmy do Tych po trzy punkty i wracamy do Mielca z zadaniem wykonanym. Widzieliśmy, mecz był naprawdę bardzo ciężki. Straciliśmy bramkarza. Swoją głupotą, swoją głupotą daliśmy możliwość gry zespołowi z Tych. Ta głupota kosztowała nas dwie bramki, ale drużyna jest w tej chwili tak mocna, że potrafi się podnieść z tych kolan, jak ja to mówię, i wywalczyła te trzy punkty. Zdobyliśmy cztery bramki. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Brawa dla chłopaków. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Poprosimy teraz o komentarz zdobywcy bramki na trzy do dwóch.
Tak, no z meczu jako zawodnik czułem, że jesteśmy w stanie wygrać ten mecz, mimo że dwa razy przegrywaliśmy, ale widziałem na boisku, że jesteśmy mocni i było to widać, mieliśmy więcej sytuacji, bramki straciliśmy, że tak powiem. Pierwsza no to trochę szczęścia drużyny gospodarzy, a druga no to powiedzmy no parę błędów indywidualnych i no nie możemy tak stracić bramki z rzutu rożnego naszego, ale byliśmy w stanie odpowiedzieć jeszcze trzema bramkami, wyrównać, zdobyć bramkę na trzy dwa i, i zamknąć ten mecz.
Dziękuję bardzo. Nie mamy pytań od przedstawicieli mediów. W takim razie dziękujemy za udział w pierwszej części konferencji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Razem z nami trener G K S-u Tychy Ryszard Komornicki. Panie trenerze, poproszę o pomeczowy komentarz.
No co przykro, <clears throat> trzeci mecz yy, skończyło się na jednym punkcie, trzy mecze u siebie. Porażka dzisiaj, myślę, że w sumie zasłużona, dlatego że dwa razy prowadziliśmy, nie potrafiliśmy tego przez dłuższy czas utrzymać. Tracąc takie bramki, nie strzelając takich bramek, trudno, trudno przeciwko zespołu takim jak Stal Mielec o korzystny wynik. Pretensje mam tylko do, o to, że nie potrafiliśmy przy, przy prowadzeniu, przy tym trochę mądrzej pograć, utrzymać się przy piłce albo zagrać ją na wolne pole, skrócić pole gry, także to było takie troszkę naiwne granie. No, co więcej mógł powiedzieć? Mówię, może publiczności jakby była, może by się mecz podobał, natomiast e, dla mnie pierwsza połowa w moim, naszym wykonaniu uważam bardzo dobra. Bramka niepotrzebna, ta bramka z wolnego, no, jak to się mówi, do szatni. No i w drugiej połowie w takiej sytuacji, kiedy wychodzimy na prowadzenie, mam wszystko w, rę- w rękach. Nie wiem, co się stało, ale dajemy się ogrywać w dziecinny sposób i tracimy bramki. Dziękuję.
Dziękuję. Nie mamy pytań od przedstawicieli mediów. W takim razie dziękujemy za udział w konferencji.
Dziękuję.